Inauguracja drugoligowych rozgrywek w naszym regionie to największe sportowe wydarzenie weekendu. Nic dziwnego, że stadion przy Jurowieckiej zapełnił się po brzegi.
Jest to po awansie mecz, zawsze tak bywa, że drużyna awansująca u siebie daje z siebie wszystko. 1-0 Jagiellonia wygra i będzie to dalsze jakby zaliczka na dalsze sukcesy.
W wyniku raczej może prawidłowego nie podam. Spodziewam się, że będzie dobry mecz i życzę Jagiellonii zwycięstwa.
Po ostatnich dwóch meczach pucharowych typuję, że dzisiaj wygramy 2-1.
Rzeczywiście, mecz zakończył się zwycięstwem Jagiellonii 2-1, ale na bramki kibice czekali aż 84 minuty. Pierwsze pół godziny oba zespoły grały ostrożnie. W tym czasie kibice zobaczyli tylko dwie groźne akcje. Pod koniec pierwszej połowy gra się ożywiła. Jednak i tak do szatni piłkarze zeszli przy bezbramkowym remisie. Druga połowa rozpoczęła się z ponad 15-minutowym opóźnieniem. Obserwatorowi z PZPN-u nie spodobały się trzy wywieszone transparenty, na których jego zdaniem widniały zakazane przez Polski Związek Piłki Nożnej symbole. Decyzja obserwatora wywołała złość kibiców i wulgarne okrzyki pod adresem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Druga połowa dla widzów była znacznie ciekawsza. Mimo że piłkarze Jagiellonii grali pod słońce, to przeważali w tej części spotkania. Na bramkę RKS-u Radomsko strzelali m.in. Wojciech Kobeszko i Marcin Danielewicz. Pierwszego gola zdobyli jednak goście. Prowadzący spotkanie arbiter z Kielc powinien jednak wcześniej przerwać akcję, bo Jarosław Lato uderzył piłkę ręką. Bramkę dla Radomska strzelił Marcin Folc. Była to 84. minuta spotkania.
Jak się traci bramkę w tej minucie, jest malutkie zwątpienie, ale pokazaliśmy charakter żubrzy i walczyliśmy do końca.
Piłkarze z Radomska z prowadzenia cieszyli się niecałą minutę, a wyrównującego gola strzelił właśnie Paweł Sobolewski. Chwilę po wznowieniu gry Jagiellonia prowadziła już 2-1. Marcin Danielewicz dośrodkował na pole karne. Po uderzeniu Marcina Kośmińskiego piłka odbiła się jeszcze od słupka i wpadła do bramki.
Poszliśmy za ciosem, chcieliśmy to spotkanie wygrać za wszelką cenę, a przy 0-1 przynajmniej zremisować, żeby nie stracić tutaj punktów. A teraz mamy wspaniałą satysfakcję, bo wygraliśmy 2-1.
Niestety doświadczenie Radomska nie wystarczyło na to, żeby utemperować Jagiellonię. Niestety Jagiellonia pokazała swój charakter, wolę walki, wolę zwycięstwa i oczywiście trochę szczęścia jej pomogło.
Kolejny mecz, tym razem na wyjeździe, Jagiellonia zagra już w środę. Jej przeciwnikiem będzie Arka Gdynia. Na koniec popatrzmy jeszcze raz na bramki ze spotkania z RKS-em Radomskim.